Siemanko, z tej strony Elektryczna. E, Ten film jest nawiązaniem do filmu sprzed trzech lat, a dokładniej chodzi o film Jak zrobić intro. E, Ze względu na często zadawane pytanie, jak je zapisać, stwierdziłam, że zrobię jeszcze raz ten film i pokażę właśnie e, krok po kroku, jak się je zapisuje. A więc najpierw pobieramy program, link do programu macie w opisie filmu, a teraz ja szybko zainstaluję. Po instalacji wchodzimy w program i ustawiamy własne napisy. Możecie także ustawić kolor y, tła, kolor tekstu oraz efekty. Możecie także ustawić dźwięk. A teraz pokażę, jak się zapisuje takie intro. Wchodzimy w program, który ma funkcję y, nagrywania pulpitu. W moim przypadku jest to Camtasia. Po uruchomieniu programu klikamy Record the Screen. Następnie zaznaczamy obszar nagrywania. W tych opcjach ustawiamy, czy podczas nagrywania mają zostać nagrane dźwięki z mikrofonu. Ja mam ustawione, żeby nie nagrywał. Gdy już mamy wszystko ustawione, klikamy nagrywanie. Gdy już chcemy zakończyć nagrywanie, klikamy stop.
Gdy już y, skończymy nagrywać, możemy także włączyć program już. W tym momencie y, tu znajduje się nasz plik. Y, następnie klikamy tutaj. Wybieramy opcję zapisu. Klikamy dalej oraz zakończ. I w tym momencie zapisuje się nasze intro. Mam nadzieję, że już znaleźliście odpowiedź, jak zapisać intro w tym programie. Tu już jest wszystko, na razie, cześć.